Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Kaiju Battle Simulator, czyli jesteśmy wielkim, przeogromnym me... mechem. <laughs> Dwa budynki rozwaliłem, przepraszam! Jesteśmy takim wielkim Transformersem, większym niż Transformers. Tutaj mamy Transformersa na przykład. Już nie mamy. O! To budynek rozwalił! <laughs> A wracamy tutaj tylko z jednego względu, ponieważ wyszedł update. Jedną z rzeczy, która wyszła, jest ten dziwny budynek. Nie, nie wiem, co można z nim robić, można go podnieść chyba. O! Nie można go podnieść. Ko- koniec update'u. Ale tak naprawdę mamy nowe bronie. Nie, nie, ten, nie ten autobus, co prawda. Chociaż go możemy mu wrzucić w buzię. I podbródkowy, i prawy sierpowy, lewy sierpowy i podbródkowy. Tak, żeby on się położył. Rzucamy go w budynki. <laughs> I teraz czas przedstawić nasze nowe bronie. Poczekaj chwilę. Otóż mamy coś takiego jak rakietowa ręka. Jeszcze nie wiem, na czym ona ma polegać. O, coś się dzieje, coś się dzieje. Ło, dobra, to nas przyspiesza. Poczekajcie, poczekajcie. Hy, uwaga. Eee, wow, z jaką prędkością w niego walnęliśmy. Ulepszmy sobie drugą rękę. Te, ja, ja sobie ręce testowałem, a on skoczył w budynki i umarł, nie? Spróbujmy z tymi rękami zawalczyć. Zobaczcie, mamy potwora, niszczy budynki. Wszystkie budynki niszczy. Trzeba go pokonać. Użyjmy tej jednej ręki. Wow, wow, jak to przyspiesza! Nawet nie trafiłem w niego. Wow! Finiszujemy potwór! Nie trafi... O, głowa mu odpadła. Stary, nawet cię nie trafiłem, dramatyzujesz. <laughs> Jeszcze zniknął. Ale to nie jest oczywiście jedyna broń, jaką mamy. Zaraz sobie przetestujemy tą drugą. Na razie pokonajmy tego tutaj potężnymi uderzeniami. Piąteczka. <laughs> Żartowałem. Co ty sobie myślisz? <laughs> Plaskacze dostaje. Zostaw tych ludzi! Zostaw tych ludzi! Musimy, musimy powstrzymać potwora, połammy mu szczękę! O nie, blok, blok rzuciłem go, przepraszam, przepraszam, przepraszam! O nie, <laughs> jeszcze spa spadł na niego cały wielki blok! A, a, nie! O, otrzyma się jakoś! Co ty zrobiłeś? <laughs> On też jest chyba zdziwiony. Co, co ty robisz? Uspokój się!
Nie no, nie wytrzymam. <laughs> Jeszcze ciężarówkę przewrócił. Nawet nieżywy sprawiasz problemy. Okej, mamy teraz dwóch przeciwników. Potrzebujemy nowej broni. Na razie rzućmy w nich ciężarówką profilak... Nie trafiłem. <laughs> Profilaktycznie. I zobaczcie, mamy nową broń. Nawet wyłączę te drugie ręce, żebyście widzieli ją perfekcyjnie. I mamy taką kulkę, taką śmieszną kulkę z kulcami. A, stary. <laughs> Nie, nie przeszkadzaj! O, przyczepiłem go! Przyczepiłem go! Ale to jest super, że się... Co wy robicie? Da się coś więcej z tą kulką zrobić? O! O, <laughs> dostał w głowę! <laughs> Co to, co to jest? Mamy kulkę na łańcuchu! Nie, czekajcie, czy ja mogę to jakoś rozpędzić? Rozpędzić! I uderzyć! Wow, z daleka ich! Ale to jest super! Wow! Wow! Jeszcze kolców nie aktywowałem nawet. Weźmy kolce, włączmy. Włączamy kolce i zobaczcie, mogę ich przyczepić, mogę ich ściągnąć, wrzucać w budynki pełne ludzi. Tylko musimy na tego... Na tego uważać, chyba nie musimy na niego uważać. Wow! Jakie to jest epickie! I my możemy mieć dwie te kulki! Nie no, przecież oni nie mają żadnych szans! Nie mogą nawet podejść do nas! Zobaczcie, ten leży cały czas zdziwiony moją nową bronią! Dobijmy go! <laughs> Żartowałem, stary, wstawaj! Wstajesz czy nie wstajesz? Co ty robisz? Wstawaj! Wstawaj! No, <laughs> bo położył się z powrotem! O! Wstał! To, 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 to super! Żegnam! <laughs> Ale to jest super! Jak my możemy tym machać mocno! Wow, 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 jak to szybko leci teraz! Możemy to nieograniczenie rozpędzać. Co, co, co jest z tym budynkiem nie tak? Chodź, wieloryb. Ale nie tak, nie tak, nie tak, poczekaj, nie skacz na mnie. M- musimy najpierw to rozpędzić. Okej, okej. Wow, jak dostał! Bum! <laughs> Nie no, to jest najlepsza broń na świecie. Ja nic nie muszę robić. Otwórz buzię. <laughs> I jeszcze to, że możemy ich złapać! Możemy ich zabrać! Nawet kręcić jakoś nimi! Zobacz, piłeczka! <laughs> O! Ja, ja mogę mieć dwie te bro... Nie! Nie! Przecież teraz będę najpotężniejszy! Zobaczcie, jak można tym kręcić! Czuję się teraz jak ta maszyna do niszczenia budynków, co uderza w ten sposób. <laughs> Przepraszam. Postawmy jakiegoś przeciwnika! Zobaczmy, jak sobie poradzi z, na z naszymi kulkami. Czyli wyciągamy jedną, później drugą, później trzecią. Ja... Co ty mi zrobiłeś? Kulkę jedną straciłem przez ciebie! Nie, wy wyrwał mi rękę! Jakim cudem nie mamy jednej ręki? Mamy problem teraz, ale pokonamy go jakoś. Mm. Mm.
Wow, jak dostał! Znowu! Giń! Giń, potworze! My też dostajemy, ale on już kończy swoje żywota! Właśnie! W tej chwili wygraliśmy! Pójdźmy się naprawić, bo, bo ręki nie mamy. A czekajcie, co jak znajdę tą rękę? Ha, halo? Ręka? U, u, utopiła się. Wracamy uleczeni, cali uleczeni, miasto tak jak widać się uleczyło, wybudowało z powrotem. Ludzie tutaj rzeczywiście sobie radzą. Przepraszam, przepraszam. Utrudnijmy sobie troszkę zadanie. Mamy teraz czterech przeciwników. Zaraz wszyscy będą na nas skakać. Nie udało mi się go trafić. Dobra, ten leży. Bijemy go kulkami, bijemy go kulkami, chociaż one mało robią. Bum! Wow! Co? Czekajcie, jak rozpędzę rękę i wtedy jeszcze rzucę kulką, to ona jeszcze bardziej przyspiesza i jeszcze więcej bije i jeszcze bardziej odrzuca. A przez to, że mamy dwie te bronie, to możemy na zmianę cały czas uderzać albo dwie na raz rzucić i pokonać już jednego potwora. Ten skacze. Wow! <laughs> Co się dzieje? Co się dzieje? Nie mogą podejść do mnie w żaden sposób. Zobaczcie, wymieniam cały czas te kulki. Ten podszedł jakąś... <clears throat> Z tyłu głowy dostał. A, a ty co? <laughs> Jakie to jest satysfakcjonujące! Wszystkie potwory pokonane! Jak ten budynek niby stoi? <laughs> A, już nie stoi. Jeszcze na autobus z dziećmi spadł. Ale autobus to wytrzymał. Czas lekko sobie to utrudnić. <laughs> Chociaż nie wiem, czy jeszcze zwiększyć poziom trudności, bo oni się zaraz budynkami pozabijają. Co się dzieje z tymi budynkami? Dlaczego one skaczą? Ło, ile tu jest potworów! Dobra, pozbywamy się ich. Pozbywamy się ich nową bronią. Naszymi kulkami. Z zamachem oczywiście też. Jak to dobrze działa! Na zmianę cały czas. <laughs> Nie podchodź! Nie podchodź! Rozwalamy jednego! Rozwalamy drugiego! Zepchnęli nas do wody! <laughs> Dostał i walnął głową w budynek. <laughs> Wskoczmy tutaj szybko, szybko, szybko wskakujemy! Uderzamy! <laughs> Dostaje prosto w głowę! <laughs> Nie może nic zrobić! Zbyt dobre są te bronie! Ten jak zwykle skacze i się rozwalił. Wstawaj! Wstawaj! Jakoś rozpędźmy te kulki. O, jak dostał! O, ten też! Podwójnie!
<laughs> Z dwóch stron rozpędźmy je! Tak, żeby dostali! O nie! Nie! Moja ręka! Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, moja ręka? Musimy ją odzyskać! Musimy ją odzyskać, a ty spadaj! Tego znokautujmy delikatnie! Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej! Mocniej, mocniej, aż się wywali! Aż się wywróci! Teraz, teraz szybko po rękę, po rękę! Ale jak ja mam ją podnieść, jak mam kulkę zamiast ręki? Jeszcze ten na nas skacze! Giń! Ło! Nie, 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 dobra, mam rękę, mam rękę! Myślałem, że nie mam ręki! Stary, pomożesz mi zamontować rękę? Było pomóc! Było pomóc! Nie mamy ręki! Postarajmy się ją zamontować jeszcze. Zmieńmy tą na normalną. Podnieśmy ją. Czekajcie, czekajcie, jest szansa. E, tak? Nie! Gdzie ona jest? Gdzie? O! Wow! Zamontowałem! Zamontowałem! Mamy rękę, co prawda ma zero procent, ale działa! Działa ręka, mamy rękę! Spróbujmy wytrwać z tymi potworami jak najdłużej. W tych możemy strzelić kulką! Ło, budynek na nich spadł! E. E. Giń! Giń! <laughs> Mamy uszkodzone ręce, ale dajemy sobie radę jakoś. A, <laughs> zaczął uciekać, zobaczcie, ucieka od nas! Co ty robisz? Zostaw ten budynek! E. E. Żegnaj! <laughs> Nie, jednak nie żegnaj. A, a ten co? <laughs> Poszedł się kąpać? Żegnaj! <laughs> Głowa zniknęła, głowa odleciała. Wieloryb nam macha na pożegnanie. Pa, papa wielorybie. <laughs> Poszedł sobie. O! Zniszczyłem budynek, przepraszam! Teraz to ja jestem bestią, nie! Co to ma be... O! O! Wieloryb! Co ty robisz? To za ten budynek? Rękę straciłem jedną! Przepraszam! Teraz on jest bohaterem! Przepraszam! Dobra, uspokój się! Oddaj mi rękę, oddaj! Zabieraj tę łapę! Oddaj mi rękę! Oddaj mi rękę! Gdzie ona jest? Nie ma ręki! Co, co ty robisz cały czas? Zobaczcie, nawet nie może mnie walnąć. W, w, ogóle, w ogóle nie może mnie walnąć. Jeszcze ręką pokazuję lewą, a nie mam lewej ręki. Stoję w miejscu, stoję w miejscu, on nie może, on nie może <laughs> podejść do mnie. A plot twist jest taki, że to my jesteśmy potworem, a tamci to byli bo bohaterzy. Przepraszam. A co jak dam sobie stręża na tysiąc i trochę więcej speeda, to możemy teraz dużo szybciej kulką poruszać. Zawalczmy z potworem, czyli rozpędzamy naszą kulkę. <laughs> Jak dostał! A to jeszcze nie jest wszystko, możemy to je...
Jeszcze bardziej rozpędzić. Ty, ty, teraz, ty, teraz może być problem. Nie mamy rąk, musimy go pokonać bez rąk. Głową! Eee, eee, <laughs> dostał. A czekajcie, czy ja mam rakiety? O! Żegnam! Żegnam. Potwór pokonany! Lądujemy cali naprawieni. Mamy oczywiście jednego przeciwnika. Zobaczmy, jak można bardzo rozp- <laughs> rozpędzić tą kulkę. Jezu, ja już się boję. Zobaczcie, jak to się kręci. Tylko trzeba go... <laughs> Poleciał! Poleciał! A! Budynek go pokonał. A co jak będę robić tak? Wow! To jest to! Zobaczcie, nawet się zdziwił, jeszcze raz upadł! <laughs> Możemy robić co chcemy z tymi potworami! Wstawaj! To jeszcze nie koniec! To, to jest koniec. <laughs> Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i was żegnam. Pa, pa, pa.